Zabieganie o to, żeby tłuczeń po prostu był wcześniej zamówiony, ponieważ co roku z tłuczniowaniem dróg mamy ten sam problem, że on jest wysypywany dopiero w okolicach wakacji. Miejmy nadzieję, że w tym roku będzie to troszeczkę wcześniej i po tych drogach, po tym nowym tłuczniu będziemy mogli jeździć trochę dłużej niż co roku, ponieważ w zimę on zostaje gdzieś tam wepchnięty w kolejny, dalej w drogę i bardzo krótko możemy z tego tłucznia korzystać. Panie burmistrzu, chciałem uczulić jeszcze na jedną sprawę. Idzie wiosna, idą nowe priorytety z utrzymaniem dróg. Chciałem zwrócić szczególną uwagę na to, pan burmistrz spotykał się z zarządcami dróg wojewódzkich, aby uczulić zarząd dróg wojewódzkich, osoby odpowiedzialne za to, żeby tą ścieżkę rowerową, chodnik i tą drogę wojewódzką 747 w należyty sposób utrzymywać i robić to przez cały rok. Co roku w zasadzie na sesjach, na komisjach zgłaszam ten problem. Również ze swojej strony próbuję interweniować do zarządu dróg wojewódzkich. W jednym roku jest to lepiej, w drugim roku jest gorzej. No, miejmy nadzieję, że będą jakieś działania ku temu, żeby poprawić tą jakość tych ścieżki głównie rowerowej i chodników, gdzie bardzo, bardzo wielu mieszkańców z tego korzysta. Jeszcze jedna sprawa, panie burmistrzu. Tak jak pan był na zebraniu również ze mną w Zosinie, wiele osób zgłaszało problem drogi Podole-Dołek. Tutaj jest pan radny powiatowy, żeby może jakieś doraźne przynajmniej na chwilę obecną działania tam podjąć. Tam mieszka wiele mieszkańców. Zabieram również głos z tej strony, ponieważ z jednej strony tej drogi jest miejscowość Matczyn, także są moi tam mieszkańcy. Sam pan słyszał na zebraniu, głównie w Zosinie, że takie głosy i to dość spore były tam zabierane. Dziękuję na chwilę obecną.
Dziękuję panu radnemu i bardzo proszę o interpelacje i zapytania, a wolne wnioski przełożymy na punkt 29. Dziękuję bardzo. Proszę pana radnego Bednarczyka Andrzeja.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Panie Burmistrzu, ja pozwolę sobie zadać pytanie burmistrzowi, bo chyba tutaj Pan pominął jeden punkt. Zawsze było po sprawozdaniu burmistrza, była jeszcze możliwość zadawania pytań, w związku z tym zapytam teraz odnośnie sprawozdania Pana Burmistrza. Głośno się mówi o narodowym programie, czy jakoś inaczej, rozbudowy, czy odbudowy dróg gminnych. Więc chciałbym zapytać, bo nic tu burmistrz nie mówił, czy burmistrz przewiduje aplikowanie o jakieś środki na te drogi w naszej gminie, bo tutaj z tego co wiem, to czas jest bardzo krótki na składanie odpowiednich projektów. I tu w odniesieniu do Do tego ogłoszenia przetargu na tłuczniowanie, to chciałbym przypomnieć, niektórym uświadomić, nie wszyscy wiedzą, była to interpelacja naszej radnej pani Justyny Żywiec, żeby te przetargi ogłosić wcześniej. Interpelacja dotyczyła również tego, żeby remonty bieżące dróg gminnych, czyli tak zwane łatanie dziur, też były ogłoszone jak najwcześniej, żeby mieszkańcy mogli jak najdłużej z tego korzystać. Z tego co wiem, odpowiedzi na tę interpelację nie było, dlatego myślę, że burmistrz też powinien się do tego odnieść. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. I tutaj przypominam panu radnemu, że są zapytania i interpelacje. Ten punkt zapytania jest. No ale to nic, to przechodzimy. Dobrze. Tutaj pani sołtys, bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, Wysoka Rado. Ja mam pytanie do Pana Burmistrza. Przepraszam bardzo. Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, Wysoka Rado. Ja mam pytanie do Pana Burmistrza. W związku z tym, co Pan mówił na zebraniach wiejskich, nie wiem czy na wszystkich, ale na kilku na pewno, chciałam zapytać, czy już wiadomo, jakimi środkami dysponujemy i jaka kwota wróci do budżetu gminy po realizacji naszych sprawozdań budżetowych, rocznych sprawozdań budżetowych, czyli ile pieniędzy wróci do budżetu gminy. To jest takie nasze pytanie, nie tylko moje, ale nas sołtysów. Poza tym kolejne pytanie. Mówił Pan również na zebraniach wiejskich, że ta kwota, która będzie tak jakby odzyskana, będzie podzielona, będzie przekazana radnym. I to też padło na zebraniach wiejskich. Moje pytanie, właściwie nie moje, nasze pytanie sołtysów brzmi, czy radni będą sami decydować według własnego uznania o podziale środków, czy też odbędą się jakieś konsultacje z nami, sołtysami, czy też z radami sołeckimi, bo wiadomo, że niektórzy radni mają większe okręgi, to jest 3, 4, nawet 5 miejscowości. To jest drugie pytanie. I ostatnie moje pytanie dotyczy już miejscowości mojej Płowizny, gdzie jestem sołtysem. Składałam pismo w imieniu mieszkańców dwukrotnie w sprawie słupa z latarnią i skrzynką, z której moglibyśmy korzystać z energii elektrycznej. Nie mam do tej pory odpowiedzi żadnej i nie wiemy, co z tym się dalej dzieje. Czy jest jakaś decyzja w tej sprawie? Czy jest szansa na realizację tego zadania w tym roku, gdyż brak prądu jakby utrudnia nam podejmowanie jakichkolwiek prac na działce należącej do gminy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Dziękuję bardzo i proszę pana Anasiewicza.
Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, drodzy Państwo, ja do Pana Burmistrza mam pytanie. Co stało u podstaw likwidacji siłowni napowietrznej, w skrócie OSA, zlokalizowanej przy zbiorniku wodnym? Nie było żadnych konsultacji z mieszkańcami. Jak tutaj widzimy z tych załączników w punkcie 30, W załączniku do inwestycji na rok 2019 w punkcie 33 ta kwota przesunięta jest na ulicę Szpitalną. Jestem dzisiaj świeżo po rozmowie z panem Maliborskim, bo tam podchodzenie do tego tematu już było wielokrotnie i w poprzedniej kadencji i cały czas brakowało terenu na realizację tej drogi. Rozmawiałem z panem Maliborskim, czy coś się zmieniło. Powiedział mi, że rozmawiał z panem burmistrzem i dostał propozycję, cytuję, że dla dobra i rozwoju gminy, żeby przekazał ten teren za symboliczną złotówkę. Powiedział, że tego nie zrobi w takiej formie i się na to nie zgadza. Po drugie powiedział, że trzeba by tam zacząć od jakichś spraw geodezyjnych, bo tam jest wielki nieporządek. I uważam, że jeżeli jest jakaś podstawa likwidacji tej siłowni, to jak najbardziej chciałbym ją usłyszeć, a co do wydatków pieniędzy, to uważam, że warto by skonsultować z mieszkańcami, bo są u nas ważniejsze też rzeczy i też dobrze by było, gdyby to mieszkańcy zabrali głos. Przypomnę, że niedługo będzie zebranie sołeckie i może warto wycofać się z tego punktu. Możemy na następnej sesji ewentualnie do niego podejść i żeby jednak mieszkańcy zabrali głos w tej sprawie, bo tak troszeczkę jednoosobowo, czy tam komisja, jeżeli o tym decyduje, to uważam, że to jest troszkę z pominięciem mieszkańców. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. To jeszcze tutaj pan głos ma pan Pruszkowski Dariusz.
Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, chciałbym dołączyć się do interpelacji radnego Brodziaka. Chodzi o drogę Podole-Dołek. Po jednej stronie jest to miejscowość Matczyn, po drugiej Podole, których mieszkańców jestem przedstawicielem. Również często rozmawiając zgłaszają ogromny problem zaniedbania tej drogi i bardzo bym prosił o jak najszybsze reagowanie w tej sprawie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Ktoś jeszcze? Tutaj pan Ćwikliński Krzysztof.
Panie Burmistrzu, Wysoka Rado, ja bardzo króciutko. Składam podziękowanie do Pana Burmistrza i Pana Topyły, naczelnika, odnośnie tych drzew podciętych gałęzi na ulicy Spokojnej. Część odpowiedzi już znam. Następne mam takie studzienki. Pan burmistrz mówił o ulicy Lubelskiej, Krakowskiej. Dołączam Lubelsko-Wilczyńskiego. Tam jest dużo tych studzienek, ale nie wszystkie są w porządku. Niektóre są takie głęboko zaniżone i te samochody się stłuką i mieszkańcy zgłaszają to. I druga sprawa to jest odnośnie chodnika ulica Wilczyńskiego naproś straży. Tam jest załamane przy chodniku studzienki telefoniczne. I w tej chwili są przykryte jakimiś tam No nie wiem, trudno to nawet nazwać czymś, ale tak położone, byle co położone, tyle, że przytkane. I to wszystko, dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze jakieś zapytania? Pan Sobczak, proszę bardzo.
Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, Wysoka Rado, Sołtysi. Panie Burmistrzu, jak wiemy, na początku roku zakończyła się kontrola Regionalnej Izby Obrachunkowej przeprowadzona w gminie Bełżyce. Wystąpiłem 13 lutego do Pana o udostępnienie sprawozdania z kontroli przeprowadzonej przez RIO. Po miesiącu odpisał mi Pan, że dość długo mi Pan odpisał, ale meritum jest takie, że proszę o wykazanie szczególnego interesu publicznego uzasadniającego powstanie obowiązku wytworzenia wyżej wymienionych informacji przez porządek. Nie czekając na dalsze losy, zadzwoniłem do pani zastępcy prezesa RIO w Lublinie, pani Aliny Smogały. W ciągu godziny otrzymałem cały protokół, także już nieaktualny. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy ktoś jeszcze ma jakieś pytania na sali? Widzę, nie ma więcej pytań. Tutaj pan burmistrz chce się odnieść do tych. Tak, proszę, udzielam głos panu burmistrzowi.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, jako że mam wrażenie, że większość było zapytań, to mogę odnieść się do nich na bieżąco. Pan radny Brodziak, tak po kolei postaram się. Oczywiście jeśli chodzi o samą ścieżkę rowerową i chodnik, tak jak Pan wspomniał, jest to droga wojewódzka, w związku z tym moje zadanie polega na monitorowaniu i próśb do tego zarządu. Natomiast jeśli chodzi o ulicę, czy też drogę Podole Dołek, tutaj pan radny Brodziak i pan radny Pruszkowski, oczywiście Państwo wiedzą, że jest to droga powiatowa i w związku z tym nasze tutaj możliwości również są w tym samym zakresie. Możemy proponować staroście wspólną realizację tego zadania. Jak może nie wszyscy wiedzą, ale może się mogę poinformować, że oczywiście ta droga, starostwa posiada dokumentację na tą drogę. Jest ona wstępnie skosztorysowana. Jej koszt to jest około 1,5 miliona za 800-metrowy odcinek drogi. W przypadku, gdybyśmy mieli ją robić razem z powiatem, nasze zaangażowanie będzie na poziomie 750 tysięcy złotych. Odniosę się od razu do Pani zapytania Pani sołtys. Jest to kwota, którą mniej więcej dysponujemy na ten rok. W związku z tym Wiem, że starosta również planuje, bo tu było pytanie od pana Bednarczyka, jeśli chodzi o przewiduje aplikowanie o drogi gminne. Powinniśmy to rozszerzyć pytanie. Ja chętnie udzielę informacji o również drogi powiatowe, ponieważ jak wspomnieliśmy, jeżeli jakaś droga powiatowa jest realizowana na terenie gminy, to jest ona realizowana według określonego schematu. Połowę środków powiat, połowę środków gmina. Chyba że powiat również uzyska, chyba że uzyska również dofinansowanie z jakichś innych programów rządowych czy też innych projektów unijnych. Wówczas nasze zaangażowanie sięga połowy tego udziału. W związku z tym, jeżeli starosta będzie aplikował o te drogi, a przypominam, że drogi powiatowe 3 są takie, gdzie są, że tak powiem, pilna ich realizacja, ale również jest gotowa lub prawie gotowa dokumentacja, którą starosta może użyć do Funduszu Dróg Samorządowych. To jest droga biegnąca od ulicy Przemysłowej do ronda w Krężnicy. Jest ona wstępnie wykosztoryzowana na 11 milionów, a więc w przypadku, gdybyśmy mieli robić tą drogę z powiatem, oczywiście przekracza to w sposób istotny nasze możliwości. Natomiast jest szansa, że to starosta złoży tą drogę do Funduszu Dróg Samorządowych i nasz udział znowu spadnie do, no cóż, do tego połowy udziału. Przypuszczalnie starostwo będzie miało dofinansowania na poziomie 65%, a więc te koszty, które będzie musiała ponieść gmina, będą wyraźnie mniejsze. Druga sprawa dotyczy również, czy kolejna dotyczy drogi na Kolonię Chmielnik. Tu również starosta ma gotową dokumentację i odcinek drogi, który przebiega przez gminę Bełżyce, jest wykosztorysowany na 3 miliony 600 tysięcy, a więc podobna sytuacja. Jeśli starosta złoży do funduszu lub dostanie dofinansowanie, my będziemy pewnie z przyjemnością, ale również za zgodą radnych, jeżeli znajdziemy takie środki w budżecie, a przypuszczam, że to będą środki z kolejnych obligacji, będziemy uczestniczyć w takich przedsięwzięciach. Jeśli teraz wrócę do dróg gminnych, proszę Państwa, pewnie słyszeliście wypowiedzi wojewody. Są one bardzo rzeczywiście optymistyczne, ponieważ sugerują, ja to mówiłem na spotkaniach wiejskich, że każda droga będzie mogła być zgłoszona do tego funduszu. Oczywiście zgłoszona będzie mogła być, natomiast będzie to normalna komisja, która będzie oceniać te projekty i będzie potem przyznawać punkty za poszczególne elementy tej drogi, która będzie złożona we wniosku. W związku z tym Państwo radni, którzy no już może dłużej są radnymi, pan akurat Bednarczyk wie, że tych punktów za różne rzeczy się dostaje, za długość, za infrastrukturę towarzyszącą, za chodniki, za przejścia dla pieszych, za sąsiedztwo budynków użyteczności publicznej, za gospodarstwa rolne, które się tam znajdują, za przedsiębiorstwa, które są tam zlokalizowane i jeszcze może coś pominąłem. Także w razie czego jak będzie potrzeba, to pan Szymon ma gotową ściągawkę, jakie będą rzeczy oceniane w tych wnioskach. Dlatego ja Państwu tłumaczyłem, że Aczkolwiek wiem, że jest wiele dróg, które wymaga przebudowy, natomiast te drogi typowo wiejskie, gdzieś biegnące do dwóch, trzech gospodarstw, nie łączące żadnych istotnych innych traktów drogowych, będą miały symboliczne możliwości. Poza tym jeszcze ważne są parametry dróg zgodnie z ich klasyfikacją. A więc poszczególne drogi mają określoną szerokość ustaloną rozporządzeniami. Jeżeli nasz pas drogowy przypadający na daną drogę jest zbyt wąski, to tamta droga nie zostanie w ogóle, odpadnie z przyczyn formalnych. Dlatego będzie nam bardzo trudno na ten najbliższy nabór złożyć wnioski gminne, dróg gminnych. Oczywiście będziemy się starali, ponieważ mamy takie fragmenty dokumentacji. Ja zleciłem przygotowywania dokumentacji, natomiast to są sprawy, które wymagają właśnie czasu, to są sprawy wymagające geodezji, to są sprawy wymagające różnych innych czynników. Ale dla szybkiej informacji oczywiście mogę podać, jeśli chodzi o drogi, które mamy chociaż szczątkową dokumentację. To jest droga z obwodnicy, która jakby zaczyna się jeszcze na Krężnicy, a biegnie do Zagórza, oraz fragment łącznika między Zagórzem drugim a trzecim. Na to są dokumentacje niekompletne, wymagające aktualizacji. Już naczelnik dostał zadanie, aby tą sprawę zaktualizować. Drugim, nie wspomniałem, bardzo ważnym elementem przy składaniu wniosków o dofinansowania jest stała organizacja ruchu. To jest dosyć istotny element. Oczywiście jego opracowanie też zajmuje trochę czasu, ale nasze te drogi tych organizacji nie mają. Rzeczywiście czasu jest mało. Będziemy starali się, jeśli chodzi o tamtą drogę, podołać temu zadaniu, aby ją zaktualizować część dokumentacji oraz zorganizować tąże organizację ruchu. Więc ta droga na dzień dzisiejszy jedyna w miarę się kwalifikuje do tego funduszu. Drugą drogą, to już są fragmenty dróg, bardzo krótkie, które mają szczątkową dokumentację i można by spróbować je złożyć. To jest pierwszy odcinek ulicy Wzgórza, który był ostatnio już tłuczniowany, tak? Był wybudowany w takim standardzie i możemy jako drugi etap tego zadania realizować, bo na to mamy dokumentację. Również odcinek drogi w Krężnicy, ja tutaj już numeru drogi nie pamiętam, który był również naprzeciwko stacji CPN-u realizowany z FOGR-u w poprzednim roku. Można go kontynuować. To są jedyne odcinki dróg, które posiadają dokumentację. Plus droga Wojska Polskiego, czy ulica Wojska Polskiego. Natomiast z tą ulicą jest bardzo skomplikowana w tej chwili sytuacja prawna. Oczywiście no, jestem przekonany, że na ten pierwszy nabór nie ma szans złożenia tej drogi, ponieważ te rozpoczęte prace, które się odbyły w poprzednim roku, no, nam bardzo skomplikowały życie. Do potrzeb tejże Tej inwestycji, tego pierwszego etapu, została zrobiona tymczasowy wjazd do ulicy Bychawskiej z tymczasową organizacją ruchu i to nam już w tym momencie trochę skomplikowało sprawy teraz składania tej dokumentacji, bo ta stała organizacja jest całkiem inna. Ponadto rondo, które było w naszej dokumentacji, zostało przeprojektowane przez projektantów, gdy projektowali drogę wojewódzką 834. Więc też mamy jakby w naszej dokumentacji jest inny projekt, a w tej już nowej zatwierdzonej jest inny. To wszystko powoduje bardzo duże komplikacje prawne i jestem tutaj przekonany, że na ten nabór ta droga w żaden sposób nie może być złożona. Oczywiście wojewoda zapowiada również nabór sierpniowy, o czym Państwo też słyszeli, bo teraz są to środki z oszczędności z tak zwanych schetynówek, potem będzie główny nabór. Jestem tutaj umiarkowanym optymistą, że do tego czasu uda mi się rozstrzygnąć problemy prawne i organizacyjne z ulicą Wojska Polskiego, jak również, że w tym czasie przygotujemy inne drogi do tych inwestycji. Pracujemy również nad wydłużeniem ulicy Wojska Polskiego, jak również przebudowie ulicy Szkolnej. Ten wniosek zresztą jest w załączniku inwestycyjnym. Jesteśmy w trakcie przygotowania dokumentacji, więc jeżeli zdążymy z tą dokumentacją przed 15 kwietnia, wówczas kompleksowo ten cały obszar zostanie zgłoszony do Funduszu Dróg Samorządowych. To, co pani sołtys mnie zacytowała, ja mówiłem na wszystkich zebraniach, że to w rękach radnych są decyzje dotyczące podziału środków. Formalnie oni tych pieniędzy nie dostają, natomiast są komisje, podczas których odbywają się właśnie dyskusje, jak również ostatecznie Rada Miejska zatwierdza kształt budżetu. Także taka jest procedura uchwalania budżetu, uchwalania inwestycji i o tym doskonale wiemy. Więc tutaj radni, mówiłem, że mają pewne możliwości na komisjach, mogą między sobą dyskutować, tak jak namawiałem kiedyś i Państwa sołtysów, że możecie fundusze sołeckie ewentualnie jednoczyć między sobą, jeśli jest to bardzo ważne z powodów takich lokalnych. Można powiedzieć krótko, sołtysi mają takie, przepraszam, radni mają identyczne możliwości, mogą jednoczyć siły, mogą rozmawiać ze sobą, mogą na komisjach wypracowywać pewne decyzje i koncepcje. W związku z tym w tym zakresie była moja informacja. Jeśli chodzi o słup z latarnią i energią, rzeczywiście pamiętam, że pani zgłaszała mi ten problem. Jest to na naszym mieniu, bo to jest na naszej działce. Oczywiście ten temat chyba wspomniałem, rozmawiałem z naczelnikiem, będziemy to realizować, to zadanie jak najbardziej. Natomiast nie ma go w budżecie, bo ono będzie raczej jako zadanie własne na naszym mieniu, więc nie zostało tam wyeksponowane. Bardzo proszę teraz do pana Nasiewicza mogę się odnieść.
Sądzę, że no nie był pan na tym spotkaniu i wybrał pan zdanie z kontekstu, jakie było podczas rozmowy z panem Maliborskim. Rzeczywiście pierwsza taka moja sugestia była, że może pan Maliborski chciałby przekazać gminie taką w formie darowizny, bo przecież pamiętamy, że są takie były odcinki dróg, gdzie mieszkańcom zależało na tym, żeby drogi powstawały, poszerzali pas drogowy i właśnie w ten sposób przekazywali gminie jakieś odcinki. Natomiast z panem Maliborskim oczywiście rozmawialiśmy i kontynuując tą rozmowę ustaliliśmy, że będziemy robić pełną procedurę, a więc podział geodezyjny, wycena i wykup. Więc ma pan bardzo nieprecyzyjne informacje w tym zakresie.